Wujku, chcę kupić dwa lizaki.
Proszę bardzo, dwa dla ciebie.
Poczekaj, poczekaj. Najpierw daj mi tego lizaka.
Hej ty, jak możesz wpychać się do kolejki?
E, nie obchodzi mnie to. Dzisiaj muszę dostać tego lizaka. Wujku, proszę, oto tysiąc dolarów. Biorę wszystkie pozostałe.
W porządku.
Co za niegrzeczny człowiek.
Jeśli potrafisz, zrób to sam.
Mogę to zrobić sam. Przyjaciele, jak widzieliście, ten nagle pojawiający się niegrzeczny człowiek nie tylko złamał kolejkę, ale także wykupił wszystkie lizaki. Przez to ja i moi przyjaciele zostaliśmy z pustymi rękami. Takie aroganckie zachowanie naprawdę bardzo irytuje, ale nic nie szkodzi. Samodzielnie zrobię pyszne owocowe lizaki i podzielę się nimi z moimi przyjaciółmi. Przyjaciele, czy wam też przeszkadza, gdy ktoś łamie kolejkę? Jeśli tak, polubcie mój film i zasubskrybujcie kanał. Możecie też napisać w komentarzu. Nie lubię, gdy ktoś łamie kolejkę. Zobaczcie, moje owocowe lizaki są już gotowe. Przyjaciele, mam darmowe owocowe lizaki. Chodźcie, spróbujcie ich.
Wow, to jest bardzo smaczne.
Hej, maluchu, czy mogę też zjeść twojego lizaka?
Absolutnie nie. Te lizaki nie są dla tych, którzy łamią kolejkę.